W dzisiejszym odcinku zapraszam do oglądania. Hej, witajcie, z tej strony Maciej, jest ze mną Sonia, a my zaczynamy vlog z tajskich wysp.
Hello.
Obecnie jesteśmy na Koh Lancie. Zanim tak jeszcze zaczniemy na sto procent, materiał, który dzisiaj zobaczycie, został nagrany w Tajlandii w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku. W chwili obecnej dalekie podróże są niewskazane i w ogóle niemożliwe, ale mamy po prostu nadzieję, wierzymy w to, że za jakiś czas to się po prostu zmieni i ten materiał nie będzie miał tylko funkcji takiej rozrywkowo-wspominkowej, ale też zawarte w nim informacje po prostu się przydadzą. Jeśli oglądacie nasze filmy regularnie, no to możecie zauważyć troszkę inną jakość obrazu i dźwięku w dzisiejszym materiale. Kręciliśmy go taką malutką kamerką, głównie po to, żeby odpocząć od noszenia większego aparatu podczas tych trzech dni na Koh Lancie. W ogóle często pytacie, jakiego sprzętu używamy do kręcenia materiałów. W opisie znajdziecie linki do w zasadzie wszystkich rzeczy. No ale cóż, no, przenieśmy się do Tajlandii, zobaczcie jak było.
Jesteśmy w National Parku, gdzie właśnie stoimy sobie na wzgórzu. Za mną jest latarnia morska. Przede mną jest latarnia morska, za mną są piękne widoki, a tam na dole jest plaża, na której przed chwilą sobie leżeliśmy.
Wejście do Parku Narodowego na Koh Lancie kosztuje dwieście batów od osoby i dwadzieścia batów trzeba dopłacić za skuter, bo najczęściej przyjeżdża tutaj się na skuterze i my też tak zrobiliśmy. Przejechaliśmy kawałeczek, wyjechaliśmy już z Parku Narodowego. Jesteśmy przy Bamboo Beach, ale jesteśmy w restauracji Bamboo Beach, jest tam w dole. Nie wiem, czy widać, chyba nie widać. W każdym razie jest tam plaża, a my siedzimy w knajpie i czekamy na jedzenie. Na wyspach raczej nie cudujemy, tylko zamawiamy takie sprawdzone rzeczy. I tak zrobiliśmy już wczoraj, kiedy przyjechaliśmy na Koh Lantę i tak robimy też dziś. Czyli będzie papaya salad, będzie Morning Glory, będzie czerwony curry, będzie mango sticky rice i napoje. Na wyspach jest troszkę drożej, jeśli chodzi o jedzenie, niż nie wiem, w Bangkoku czy, czy w Chiang Mai, ale i tak te ceny ujdą w porównaniu do polskich cen nad morzem na przykład. No i co? Przyjechaliśmy tutaj na skuterze. Dzisiaj rano u tego samego faceta kupiliśmy wycieczkę. Wynajęliśmy skuter, kupiliśmy paliwo e, i kupiliśmy banany. <laughs> Także ciekawie. Mało tego, ten sam facet uczył mnie jeździć na tym skuterze, bo mój pierwszy raz za kierownicą tego skutera skończył się jak u Konrada Moreno. Poproście o naukę jazdy, jeśli nigdy nie jeździliście na skuterze albo czymś podobnym, bo jeszcze stanie się wam krzywda.
To jest Morning Glory, czyli coś, co zamawiamy często. To jest papaya salad, czyli coś, co również zamawiamy często. A to jest czerwone curry z krewetkami. Do tego mamy ryż. Ja zamówiłam sobie margaritę. Drinki w ogóle tutaj robią bardzo dobre. Wczoraj też piliśmy drinka i był pyszny. A Maciek ma jakiś koktajl.
Ale czerwony curry po raz pierwszy zamówiliśmy.
Tak.
Smacznego! Próbowałem wszystkich dań i póki co całkiem spoko. Jedliśmy lepsze i Morning Glory i sałatkę z papai, ale i tak jest w porządku. Jak na takie turystyczne miejsce jak to, to nawet super. Jeszcze czeka na nas mango sticky rice. Łącznie zapłaciliśmy osiemset batów za cały posiłek, za wszystkie dania i za wszystkie napoje. E, także no, w porównaniu do Bangkoku to jest bardzo dużo, e, ale tutaj to jest taki standardzik jednak. To były cztery dania i się nimi najedliśmy, do tego jeden napój alkoholowy, jeden bezalkoholowy, ale bardzo dobry. E, także no osiemset batów dla dwóch osób, wyżerka i to całkiem smaczne wszystko było, trzeba przyznać. Nie było może full autentyczne i trochę jednak dostosowane pod białasa, białego człowieka, przynajmniej pod kątem ostrości, ale generalnie byliśmy bardzo zadowoleni, tym bardziej, że w cenie był też fantastyczny widok. Jesteśmy teraz na równie pięknej plaży co przy Parku Narodowym, Ao Nui Beach. Parę minut od Parku Narodowego na skuterze, parę minut od obiadu. Jesteśmy i idziemy pływać, bo woda jest tutaj ciepła jak zupa. Nie ma tego dreszczyku przy wejściu do wody jak nad Bałtykiem. To lubię. Bardzo fajna plaża i mogę ją śmiało polecić, jakbyście kiedykolwiek byli na Koh Lancie. To jest bardzo przyjemnie, woda ciepła, ludzi mało, plaża piaszczysta, idealnie. Wróciliśmy do Old Town Koh Lanta, gdzie mamy nocleg i idziemy na lody. Sonia mówi, że to są słynne lody z Koh Lanty. Nazywają się Two Scoops. Kupiliśmy lody. Oboje wzięliśmy sorbet z marakui. Ja do tego wybrałem lody o smaku jagód z jogurtem, a Sonia lody o smaku banana i czekolady. I co jest fajne w tym miejscu? Mają domową kombuczę, czyli jeden z moich ulubionych napojów. O, dobra, a taka mocno wykrzywiająca twarz. Mocno sfermentowana po prostu. Lody kosztują tutaj siedemdziesiąt batów za dość dużą gałkę. Czyli dość dużo, bo to jest dziesięć złotych w przeliczeniu na złotówki. Ale generalnie takie desery europejskie i generalnie jedzenie europejskie tutaj jest dość drogie. Kombucha za to osiemdziesiąt batów za buteleczkę. Całkiem sporo.
Te lody takie średnio powiedzmy.
Lody średnie, Sonia mówi.
Bo za, znaczy są za bardzo zmrożone.
Ja do tego czekam jeszcze.
I ja jeszcze chyba sobie też poczekam. Nie są złe, ale jednak no my na co dzień w Polsce mamy naprawdę bardzo dobre lody. I za granicą ja chyba w sumie rzadko jadłam takie lody. Chyba we Włoszech w jakichś tam kilku lodziarniach się trafiły takie mega, a tak to rzadko.
No, w Stanach było słodkie strasznie.
No, w Stanach były niedobre.
Wczoraj kolację jedliśmy na ślepo, nic też nie nagrywaliśmy. Była całkiem ok, bez jakichś ochów i achów. A dzisiaj e, trafiliśmy do miejsca, które nazywa się Apsara i trafiliśmy tutaj dzięki TripAdvisorowi. Miał najwyższą ocenę na TripAdvisorze przy tam blisko trzystu recenzjach.
Komentarze takie, że najlepsze tajskie jakie jedli w życiu, aż tak się nie nastawiamy, ale już złożyliśmy zamówienie. Będzie penang curry, będzie ryba trzysmakowa, Three Flavors Fish oraz będzie Morning Glory, tak klasycznie. A do tego drineczki.
Przyszło danie, które jemy prawie że codziennie w Tajlandii, czyli Morning Glory. Wszystko to jest szpinak wodny, jest pyszny sosik, yy, czosnek. Mm, tu w ogóle ten czosnek czuć albo to, albo to z kuchni, nie wiem, bo w ogóle restauracja, w której jesteśmy, jest taka śmieszna, gdzie jak się wchodzi, to jest tak niepozornie i żeby przejść tu, gdzie teraz jesteśmy, czyli tak nad wodę, to w ogóle trzeba przejść przez całe ich zaplecze i kuchnię.
Mocno. Mo- mocno czuć, no.
Dlatego wszystko tak tutaj stąd aromatycznie pachnie. Yy, no, spróbujemy. Zwykle, zwykle to jest takie danie, którym się nie zawodzimy jakoś specjalnie, yy, bo naprawdę jest takie w miarę podobne wszędzie i, i zawsze je bierzemy.
Tutaj jest jedna z lepszych Morning Glory, jakie jedliśmy w Tajlandii. E, wygląda podobnie jak te wszystkie, ale e, smak jest bardzo intensywny, jest dużo czosnku, jest dużo chili, więc jest tak i ostro, i, i charakternie. Cieszę się, że je wzięliśmy, bo się zastanawialiśmy, czy znowu brać, ale na całe szczęście wzięliśmy. Mamy kolejne dwa dania, czyli trzysmakową rybę. Podejrzewam, że będzie słodko-kwaśna, ostra. Tak obstawiam. I mamy panang curry, które różni się od czerwonego curry tym, że jest o trochę innej paście, ona nie jest aż tak ostra, ale jest za to bardziej aromatyczna, ponoć. Zobaczymy, próbujemy, zaraz Wam opowiemy. Przepyszna jest ta ryba, już troszkę jej zjedliśmy. I to, co się rzuca w oczy, to jest tak, jak właśnie przypuszczałem, jest to sos słodko-kwaśno-ostry. Poprosiliśmy o ostrą wersję, a nie tam medium spicy. I naprawdę fajnie pali. Da się to zjeść przy tym. E, czuć trochę mango, czuć trochę limonki, e, także przez tą limonkę w pewnym kęsie myślałem, o, smakuje jak tom yum, do tego jest dużo imbiru, e, galangalu, jest też czosnek, także to się wszystko naprawdę fajnie ze sobą łączy. Pyszny posiłek, nie spodziewałem się, że tak dobrze zjemy na tych wyspach. Jak Ci smakowało?
Bardzo mi smakowało. Myślę, że to jest jedna z lepszych knajp, w jakich byliśmy. Wiadomo, nie jest to jakiś street food, tylko taka już w sumie można powiedzieć porządna knajpa. Ryba była mega, curry mega aromatyczne, również przepyszne. Morning Glory też jedno z lepszych, jakie jedliśmy.
To jedzenie było super, było bardziej wyraziste niż to, co do tej pory jedliśmy na wyspach. E, także się cieszę i myślę, że jutro nie będziemy szukać, nie będziemy próbować e, jakichś nowych miejsc, tylko tam wrócimy i zamówimy. Może nie te same dania w stu procentach, ale chyba ta ryba jeszcze raz wiedzie, taka dobra była. Łącznie zapłaciliśmy jakieś siedemset pięćdziesiąt batów bodajże, coś koło tego. E, także mniej na przykład niż dzisiaj na obiad. Wciąż dużo więcej niż płaciliśmy w Bangkoku. No ale ta ryba była zdecydowanie droższa niż, niż inne dania, bo kosztowała dwieście osiemdziesiąt batów. Co nie jest może jakąś wygórowaną kwotą, bo to wychodzi czterdzieści złotych za dość dużą rybę, no i fantastyczną.
Jedziemy właśnie na wycieczkę po czterech y, takich tutaj bliskich wysepkach i będziemy snurkować, snurkować, nie, I będziemy nurkować. Jedną z takich ważniejszych atrakcji będzie Emerald Cave. Jest to bardzo ładne miejsce z taką szmaragdową wodą. Wszystko Wam pokażemy. Teraz będziemy płynąć na pierwszą wysepkę około czterdzieści pięć minut. No i potem będziemy zwiedzać też inne. Wracamy jakoś po południu, więc taka wycieczka na pół dnia. Takie wycieczki możecie sobie kupować tutaj w każdym biurze. Jest bardzo dużo biur, które sprzedają wycieczki przeróżne. Pamiętajcie tylko, żeby odpowiedzialnie wybierać, bo na przykład, na przykład w naszym biurze podróży były też wycieczki na przykład na trekking na słoniach, więc takich nie wybieramy. No a ta wycieczka jest taka jako jedna z bardziej polecanych, jeżeli jesteście na Koh Lancie.
Właśnie pływaliśmy w takich maskach.
Fajnie było.
Bardzo fajnie. Nie mamy materiału, nie mamy wodoodpornej kamerki, ale fajnie było. Zapłynęliśmy w kolejne miejsce i znów będziemy nurkować. Która ci się wyspa do nurkowania bardziej podobała?
Ta, bo widziałam Nemo. Jego domek chciał.
A ja nie widziałem, gdyż jestem ślepy pod wodą. Byliśmy w szmaragdowej jaskini i widoki piękne. Super miejsce. A teraz jesteśmy już na Kongaj. Ko- Kongaj, jakoś tak. E, I mamy lunch, odpoczynek, a potem wracamy na Koh Lantę. Tak wygląda nasz lunch. Jakieś curry, ryż, omlet, sałatki. Takim, taką łodzią przypłynęliśmy. Bardzo dobry posiłek. Fajnie, że na takich wycieczkach posiłek jest w cenie i można naprawdę dobrze zjeść. Nie jest to wprawdzie nic nadzwyczajnego, ale jest po prostu smacznie i dosyta. Trzeba przyznać, że woda tutaj jest bardzo ciepła, widoki są przepiękne, więc nic tylko tutaj przyjeżdżać na dłużej. My niestety zaraz wracamy, ale jest fantastycznie, chociaż na tą godzinkę. Miło było, ale się skończyło. Opuszczamy tę wyspę i wracamy na Koh Lantę. Koniec tych pięknych widoków, kurczę. A, ale na Koh Lancie też jest ładnie. Jak ci się podobało na wyspie?
Bardzo ładna wyspa. Najpiękniejsza plaża chyba, na jakiej byliśmy do tej pory. Bardzo fajnie jest na tej Koh Lancie, to znaczy jest tak spokojnie. Chcieliśmy też wybrać właśnie taką wyspę, gdzie będzie bardziej spokojnie, gdzie nie będzie tak imprezowo, no bo jednak jesteśmy w dwójkę, a nie jakąś ekipą, żeby, żeby imprezować do rana. Potem jedziemy dalej, gdzie będzie już troszkę może więcej ludzi, a teraz te plaże tu naprawdę były przepiękne, były prawie że puste, można było sobie na spokojnie pływać. A jeżeli chodzi w ogóle o nasz nocleg tutaj, to zaraz wam pokażę, jak on wygląda. Znalazłam właśnie ten nocleg na Airbnb.
Bardzo mi się spodobał, bo to były właśnie takie domki przy wodzie, więc wyglądało to bardzo oryginalnie, też bardzo dużo ludzi polecało tą lokalizację i naprawdę mi, mi się wydaje, że jest świetna, bo nie jest w takich bardzo mocno y, obleganych miejscach przy plażach, gdzie jest dużo kurortów, tylko jest właśnie tutaj przy tym małym, takim cichym miasteczku, y, czyli Koh Lanta Old Town i jest to tak naprawdę takie fajne przeżycie, bo można być blisko lokalsów i rano zobaczyć, jak to miasto budzi się do życia, jak wieczorem jest tu sobie tak cicho, spokojnie, są tu kawiarenki, knajpki, bardzo fajny widok, więc polecam.
Tak jak mówiła Sonia, tę kwaterę wynajęliśmy przez Airbnb. Nazywa się ona Mango House. Znajduje się w Old Town Koh Lanta. Link podajemy w opisie i tak samo w opisie podajemy link, dzięki któremu możecie się w Airbnb zarejestrować i otrzymać sto złotych na pierwszą podróż, co jest zawsze fajną zniżką. Dzisiaj jest przypływ w tym momencie, więc jest pod nami woda. Wczoraj jak nagrywałem tutaj stąd, nie było wody, bo był odpływ. Tak to się zmienia parę razy na dzień. Hamak to jest to.
Przyszliśmy na kolację do miejsca, w którym byliśmy wczoraj, czyli w restauracji, w którym, w której jedliśmy bardzo dobrą rybę, są tu dobre owoce morza, biegają koty. <laughs> I siedzimy w miejscu, które jest takie, powiedzmy, romantyczne, bo na końcu pomostu jest stoliczek dwuosobowy, wieczorem tutaj stawiają świeczkę. No tylko jest ten minus, że jest odpływ, więc tutaj nie ma wody, a jest jedynie muł. Ale, ale i tak jest przyjemnie się tutaj siedzi, bardzo fajnie tak w odosobnieniu. No jak jest woda, to na pewno byłoby przyjemniej.
Znowu weźmiemy tą rybę co wczoraj, bo była rewelacyjna. Oprócz tego pad thai, bo jest jako danie polecane. Yy, I chyba zupę tom yum, bo bardzo lubimy. Tom, dom, dom, dom. Jest nasza piękna rybka, którą zajadaliśmy się wczoraj i jest zupa tom yum, która jest bardzo, bardzo smaczna. Jest też bardzo duża, jest w niej dużo krewetek, e, pieczarek, bo chociaż nie wiem, czy to są pieczarki, czy jakieś inne grzyby.
Esencja zupy tom yum jest mega powalająca i znowu to widzicie tu co w tych poprzednich, że jest bardzo dużo warzyw, przypraw, ziół, owoców morza, a tego bulionu nie jest wcale tak dużo, ale to pokazuje, ile potrzeba y, produktów, żeby ten bulion właśnie był taki esencjonalny. Więc to jest naprawdę świetne w tej zupie. Oczywiście można niektóre rzeczy jeść, niektórych nie. Na przykład ciężko by zjeść było taki cały czosnek albo ten twardy imbir, ale generalnie można sobie trochę podjeść.
Ta zupa jest naprawdę bardzo, bardzo smaczna. Jedliśmy zupę tom yum w wielu miejscach i ta jest jedną z lepszych. W Bangkoku były lepsze. Wygląda inaczej niż wszystkie pad thaie, które jedliśmy w Tajlandii, ale każdy pad thai wygląda inaczej. Na pewno będą dobre krewetki, bo tutaj są pyszne te krewetki. Spore zaskoczenie, bo bardzo mocno w tym makaronie, w tym pad thaiu wybijają się orzeszki ziemne.
Jakby one dają smak całemu daniu. Fajnie, nie spodziewałem się tego. Zazwyczaj to jest jakiś tam sos rybny, yy, czy olej, wiadomo, a tutaj orzeszki, super.
Olej.
A jeszcze a propos pad thai, to śmieszna sprawa, bo jest w nim marchewka. Tarta marchewka. Inny całkiem, ale bardzo smaczny.
Ale pięknie. Patrzcie na niebo jeszcze zanim powiem. Ładnie. Niebo ładne, tylko ja taka brzydka, nieumalowana. Ale nie chcę się malować tutaj, bo jest bardzo gorąco. Ale powiem wam jedną rzecz, że jakbyście byli na Koh Lancie i byście trafili do tego miejsca, to naprawdę chyba taki must eat jest ta ryba. To jest hit. Bo takie ryby raczej, no, raczej ciężko będzie taką rybę znaleźć, znaleźć gdzie indziej.
Zapłaciliśmy dzisiaj za wszystko tysiąc batów, ale były trzy drinki, był jeszcze jeden deser. Generalnie było dużo i bardzo, bardzo smacznie, także polecamy. Widok na Morze Andamańskie, na wyspy, które są tam dalej. Teraz jest pochmurno, jest już po osiemnastej na pewno, może nawet trochę później, więc już się ściemnia. I jest odpływ, więc to nie robi aż takiego wrażenia, ale pewnie za parę godzin będzie przypływ, nic nie będzie widać, potem będzie odpływ, będzie już rano i znowu będzie przypływ. Tam jakiś deszcz widzę się zbiera, także pewnie będzie padało. Ale lepiej jak pada wieczorem, niż jak pada w dzień. Jeśli chcecie sobie z nami dalej umilać czas, no to zapraszamy do obejrzenia pozostałych filmów z Azji, z Tajlandii i z Singapuru. W prawym górnym rogu wyskoczyła Wam playlista Gastro Azja, na której znajdziecie wszystkie dotychczasowe materiały. Mamy już kolejny dzień na Koh Lancie.